Pawle, jesteśmy na tegorocznej drugiej edycji konkursu Miss Summer 2023 Świnoujście. Oczywiście ty jesteś po raz kolejny partnerem wydarzenia, jak i zarazem członkiem jury. Powiedz, jaką firmę na co dzień reprezentujesz oraz dlaczego zdecydowałeś się wziąć udział jako partner i jako członek jury w tym wydarzeniu.
Moja firma, dzień dobry Państwu, moja firma Kostecki Cars. Ja zajmuję się samochodami wysokospecjalistycznymi, zresztą pełną gamą samochodów tak naprawdę również dla każdego klienta jesteśmy w stanie coś mieć. Dlaczego jestem tutaj partnerem tego wydarzenia? Dlatego, że to wydarzenie to jest coś wspaniałego, organizowane przez wspaniałego człowieka, mojego przyjaciela. Nie mogło mnie nie być również i w tym roku, w tamtym roku świetnie się bawiłem. Była wspaniała publiczność, wspaniała zabawa, w wspaniałym miejscu byliśmy. Dzisiaj jesteśmy również w wspaniałym miejscu, jesteśmy w Świnoujściu.
W zeszłym roku byliśmy w Ustroniu, w tym roku jesteśmy w Świnoujściu. Ty, Pawle, osobiście wolisz bardziej morze czy góry?
Tak naprawdę cała Polska jest piękna, czy to są góry, czy to jest morze. Wszystko, gdzie nie jesteśmy, tam jest inaczej. W Świnoujście jest piękne, przepięknym miastem, góry też. Także tutaj jakoś nie mam faworyta, gdzie jest lepiej.
Jako członek jury, jakimi cechami i kategoriami będziesz ocenić poszczególne kandydatki oraz czy już miałeś okazję poznać dziewczyny w trakcie próby generalnej pod kątem, czy już wybrałeś swoje faworytki?
Nie, nie wybrałem jeszcze faworytek, tak, poznałem dziewczynę podczas prób. Jestem uczestnikiem całego zgrupowania tak naprawdę od początku. Myślę, że wygra ta, która po prostu będzie najwspanialsza. Cieszę się, że nie wygrywa się jednym głosem. Tak naprawdę musimy współdecydować o tej wygranej, więc na pewno będzie to najładniejsza, ale tutaj już moim zdaniem nie o urodę powinno chodzić, tylko najmądrzejsza, najfajniejsza ta dziewczyna, która będzie miała jakieś perspektywy po tym konkursie.
I ostatnie pytanie, jakie masz plany zawodowe na najbliższy okres oraz osoby, które są zainteresowane nawiązaniem współpracy z Twoją firmą, w jaki sposób mogą to uczynić, gdzie można znaleźć informacje, czy to w social mediach, czy w jaki sposób można nawiązać kontakt z Twoją firmą.
Na pewno moja firma przede wszystkim specjalizowała się w tym, że przeznaczaliśmy auta na Ukrainę. Myślę, że zwiększymy teraz nakłady sił i środków, żeby jednak w ten wschód, żeby jednak pomagać tym ludziom tam, bo tam naprawdę potrzebują pomocy. Miejmy nadzieję, że ta wojna się wkrótce skończy, że też ja się przyczynię do tego, że ta wojna się zakończy właśnie w ten sposób, tą motoryzacją. Myślę, że to będzie udany rok i będziemy szli dalej i spotkamy się za rok na następnych wyborach.